Bo wiem, że można na nich polegać.
Chcesz wybierać najlepsze z najlepszych? Zdaj się na ekspertów z Rossmanna. Wyjątkowy produkt to kosmetyk najlepiej oceniony pod kątem składu i skuteczności.
Biorę w ciemno.
Najlepsza jakość w rozsądnej cenie. Wyjątkowy produkt z Rossmanna.
Wybieraj to, co sprawdzone.
W Obi dni zabawy i relaksu w ogrodzie. Dziesiątki wybranych produktów aż do 20% taniej. Meble ogrodowe, funkcjonalne grille i paleniska, baseny oraz produkty dla dzieci. Ogród na każdą kieszeń. Zrobisz to z Obi.
Let's go! Red Friday w MediaMarkt. Letnia edycja Black Friday. Teraz Samsung Galaxy M33 5G za 1099 zł, a wentylator Koenig za jedyne 229 zł. MediaMarkt.
Na program zaprasza sponsor Symfonia, producent oprogramowania do zarządzania biznesem.
Sponsorem programu jest HIP, producent ekologicznej żywności dla niemowląt HIP Bio.
Sponsorem programu jest promotor Pyralginy, leku na ból o dużym nasileniu.
Sponsorem programu była Symfonia, producent oprogramowania do zarządzania firmą.
Sponsorem programu był HIP, producent ekologicznej żywności dla niemowląt HIP Bio.
Sponsorem programu był promotor Pyralginy, leku na ból o dużym nasileniu.
Czerwcowe filmowe weekendy w Polsacie 2.
Wspaniale.
Z oscarowym arcydziełem.
Gdzie załoga? Jeśli musisz, zastrzel mnie.
Gwiazdorską obsadą.
Kim jesteście? Firma ochroniarska.
Mam cię chronić.
Zestrzelić.
Spektakularnym kinem akcji.
Ratuj prezydenta. Zaczyna się.
I zaskakującymi historiami.
Co się stało? Co tu robię?
Nie pamiętam własnego nazwiska. Coś nam zrobili.
Dostałeś coś, czego inni nie mają. Drugą szansę.
W sobotę o 21:00 i w niedzielę o 20:50 w Polsacie 2.
U nas wszystko jest możliwe.
A wie pani, dlaczego wyborcom PiSu nie przeszkadza coraz droższa benzyna?
No dlaczego?
Oni nie jeżdżą do roboty, dlatego czekamy na was w kabarecie na żywo.
Dzień dobry, chciałbym wysłać paczkę.
Proszę pana, Magda jest nowa. Ja mam dwie lewe ręce, a Rita ledwo chodzi.
Kobiety ustawiały się do ciebie w sznurze po prostu. Szalały za
Kabaret na żywo.
Chwila oddechu, co nie?
W niedzielę o 16:00 w Polsacie 2.
Sponsorem programu jest promotor Pyralginy, leku na ból o dużym nasileniu.
Sponsorem programu jest promotor leku na erekcję Maxon Forte.
Sponsorem programu jest producent cukierków i gum do żucia Mentos.